If I was so fortunate as to be able to sing, I should have great pleasure, I am sure, in obliging the company with an air.
Gdybym miał okazję zaśpiewać, z chęcią zabawiłbym towarzystwo arią. Uważam muzykę za bardzo niewinną rozrywkę odpowiednią dla duchownego stanu.
Indeed, I should. For I consider music as a very innocent diversion and perfectly compatible with the profession of a clergyman.
Pan Collins to taki wrażliwy młody człowiek. Bardzo sobie upodobał Lizzie. Nie mógłby znaleźć lepszej żony. Wolał Jane, ale Bingley go uprzedził. To by było wspaniałe małżeństwo. A pozostałe dziewczęta będą spotykały innych bogatych kawalerów. Denny, przynieś mi wina. Ledwie mogę złapać oddech.